Witam Was serdecznie, tutaj Maniek na rowerze i kolejny produkt firmy Mirage? Mirage? Mirage. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Słuchajcie, to jest kolejna torba na rower. Oczywiście na rower składany. To jest torba transportowa na rower składany, w którym tutaj za pomocą tej ulotki Wam tutaj powiem. Jest ona wykonana z poliestru na rowery 16 i 20 calowe. I tyle. Teraz przejdziemy do obejrzenia tej torby. To jest torba, którą mocuję się, o ile pamiętam, na bagażnik. Za pomocą tych klipsów możecie go zamontować z boku na bagażnik. Jeżeli macie spakowaną torbę, też za pomocą tych klipsów się ją odpina i zaglądamy do środka. Torba już widać, że jest. Tu już widzimy, że torba jest wykonana jest lepiej wykonana, ponieważ w środku mamy pas do noszenia roweru oraz samą torbę. O, surprise! Trochę jestem zaskoczony, ponieważ torba znajduje się w torbie. Także tutaj, jak ją demontujemy, to musimy to wywrócić na drugą stronę. Czekajcie, muszę trochę kamerę wziąć no niżej. Wywracamy ją na drugą stronę. To możemy schować do środka. Tak. I za pomocą tych, o, dwóch zamków, nie, jednego zamku, bo drugi zamek ma tą maszynkę tylko w jedną stronę. Wyciągnąć. Dobra, przechodzimy do samej torby. Torba duża, zapinana na zamek po całości.
I no, jest kawał fajnej rzeczy. Przejdziemy to, przejdę na podwórko bardziej, żeby wam pokazać, jak to wygląda i jak będę pakował. A więc słuchajcie, jestem przy tej torbie. Wypakowałem ją go z takiego pakunka. On tutaj się znajduje tak w środku. Wywinąłem ten pakunek na drugą stronę. Zamek otwiera się aż do końca. Same te zameczki nie wyglądają jakoś mocno. Torbę możemy rozpiąć aż do końca. Tu mamy jeszcze jakąś wielką kieszeń na różne drobiazgi. No to w sumie wszystko, co się znajduje w tej torbie. Torba też posiada takie chripy, takie rzeczy, taką rzecz, którą po prostu można gdziekolwiek położyć i, jak to powiedzieć, nie odjedzie. Dobra, zaczynamy od Dahona. Pakujemy starego Dahona do tej otóż torby. Pierw go tutaj tak mniej więcej układamy. I to było na tyle. To go tu możemy układać. I zapinamy zameczki. O, Dahon nie chce trochę współpracować, więc zrobimy w ten sposób, że go tutaj tak wepchniemy i zapniemy go na jeden tutaj mamy taki nap i powoli zapinamy zamek, ponieważ sama ta maszynka, jak już mówiłem, nie wygląda zbyt pewnie. Ustawiamy rower, bo nie zabrałem sobie. No nie chcę stać. Trzeba go położyć. Położyliśmy go. Musiałem na chwilę zniknąć, bo do tej torby jest taki pas, który się wpina w te tutaj.
I tutaj ma tutaj taki gruby pas na ramię. I mamy nasz rowerek zapakowany. Możemy z nim spacerować. Teraz zobaczymy, jak spakuję rower 16-calowy. Mamy tutaj rower o kółkach 16-calowych. Widocznie widzicie, że jest wyższy. Także to może być jedyny problem. Będzie wystawało siodełko. Tak. Powiem, że zauważyłem tu problem, bo w pewnym momencie zamek nie chce dochodzić, a nie chcę go za mocno pociągnąć, żeby się nie urwał. Siodełko wystaje, aczkolwiek można inaczej ten rower włożyć do środka. Ja zostanę przy tym pierwotnym ustawieniu, żeby się nic nie uszkodziło. Zakręciłem pas. I tak mamy zapakowany rower 16-calowy do tej torby. Można by to troszkę inaczej, tak jak już mówiłem, ponieważ no, siodełko wystaje. Także nie wiem, czy by się nic nie stało, jakbym go położył w inne miejsce, także zostanę przy tym, żeby nie uszkodzić roweru. Teraz będę składał ten, jak to mówiąc, Majdan, tak żebyście zobaczyli, że to można złożyć. Więc tak, pierw ta torba, która jest ta kieszeń, która jest zarazem torbą do tego rowera.
Dobra. Teraz składamy do środka. Do środka. No. I tą część też do środka. Op. Najpierw sobie zepnę tymi mądrymi paskami. Tak. A teraz będę dopychał torbę tak, żeby nie uszkodzić tutaj zamków, które, powiem wam szczerze, że nie wyglądają na jakieś mocne, więc lepiej się z nimi obchodzić delikatnie. Tutaj. Teraz tak wygląda złożona torba. Za chwilę wam ją pokażę. A więc tak wygląda torba zamontowana na bagażnik na Dahonie Mariner. Tak wygląda cały ten pakunek. No i można ruszać w trasę. Słuchajcie, ja się już będę z wami żegnał. Tyle gadżetów, co miałem, to wam pokazałem. Mam nadzieję, że filmy się spodobały. Proszę o subskrypcję, proszę o komentarze, proszę o jakiekolwiek reakcje pod filmem. Pomoże mi to w rozwoju kanału i robieniu dla was lepszych filmów. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnych filmach.